Serdecznie. Dzisiaj moim zdaniem bardzo ciekawy temat, a mianowicie czy warto rozmawiać o osiągach k-, motocykli klasy sto dwadzieścia pięć? Moim zdaniem warto, ponieważ po pierwsze warto o wszystkim rozmawiać, a po drugie e, motocykle klasy sto dwadzieścia pięć różnią się osiągami bardzo znacznie, ponieważ mamy taki motocykl jak na przykład W S K sto dwadzieścia pięć, polski motocykl. On osiągał maksymalnie siedemdziesiąt kilometrów na godzinę według G P S-u. Może osiemdziesiąt komuś się udało, jak miał yy, pięćdziesiąt kilo i, i barki jak z tego, jak u Chińczyka. To może mu się udało te osiemdziesiąt. Ale są też i takie motocykle sto dwadzieścia pięć, jak na przykład yy, Yamaha M T sto dwadzieścia pięć, Yamaha Z F R sto dwadzieścia pięć. I te motocykle spokojnie przekraczają prędkości typu tysiąc dwieście, sto dwadzieścia kilometrów na godzinę według G P S-u na prostej. Także rozpiętość mamy pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. To jest bardzo duża rozpiętość. To jest taka rozpiętość, że no, ma to bardzo duże znaczenie na drodze. Ja powiem wam tak, z mojego doświadczenia. Yy, jadąc dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę G P S, co ten motocykl, który wam pokazuję właśnie, yy, potrafi yy, osiągnąć i utrzymać bez problemu, yy, to wtedy samochody ciężarowe nie mają, że tak powiem, podjazdu do was. Samochody osobowe oczywiście wyprzedzają, bo są i nerwusy, są i spokojni kierowcy, normalni kierowcy, ale nerwusy oczywiście wyprzedzają, no to i wyprzedzają, po prostu nie jedź, yy, po prostu prawą stroną jak motorower. Jedź z całym swoim pasem ruchu, zajmij cały swój pas ruchu i jedź normalnie yy, jak moto-, motocyklem, który masz właściwie, bo masz takie same prawa jak motocykl klasy tysiąc dwieście, to już się powtarzam. <laughs> Kilka lat temu o tym samym mówiłem. No i po prostu samochody ciężarowe, nawet jeśli spotkasz samochód ciężarowy na drodze, To po prostu oczywiście nie masz pary, żeby go wyprzedzić, bo masz powiedzmy takiego Junaka, no to on powiedzmy sto dziesięć G P S on jedzie, no to masz dwa, przy dziewięćdziesięciu jeszcze dwadzieścia kilometrów na godzinę zapasu. No to moim zdaniem nie warto ryzykować. Po prostu zwolnij do tych siedemdziesięciu, niech się oddali ten tir i dalej zwiedzaj. Zwiedzaj, przy-, przyspiesz do dziewięćdziesięciu i, i zwiedzaj, e, widoki. Od tego właśnie jest moim zdaniem motocykl sto dwadzieścia pięć, żebyś ładnie zwiedzał widoki, oglądał w lewo, w prawo, a nie sto czterdzieści zapieprzanie i ledwo się trzymasz kierownicy i o, jestem, kurde, motocyklista. Nie, nie, moim zdaniem ludzie mówią, że zrobiłem prawo jazdy kategorii A, ponieważ nie chcę zarzynać silnika na wysokich obrotach, na najwyższych obrotach. To ja nie wiem, jak ty jeździsz, chłopie, jak ty jeździsz cały czas powyżej stówy, no to okej, no ale motocyklem sto dwadzieścia pięć jedzie się według mnie osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt i wcale nie są to wybroty, obroty wysokie. Znaczy, no są takie wyższe obroty, ale nie takie, które by miały ten silnik zarżnąć po prostu. Takie jest moje zdanie. I co on jeszcze powiedział? Yy, że motocykl sto dwadzieścia pięć, chwila. A, żeby miał przyspieszenie takie większe, nie? Motocykl sto dwadzieścia pięć ma odpowiednie przyspieszenie do normalnego, yy, yy, normalnego <clears throat> normalnego poruszania się po drogach publicznych. Ma odpowiednie przyspieszenie. Ma chyba cztery sekundy do pięćdziesięciu, sześćdziesięciu, no to, to spokojnie starcza na miasto i tak dalej. Także takie jest moje zdanie. Także rozpiętość jest duża między tymi motocyklami. W S K siedemdziesiąt, a taka Yamaha M T sto dwadzieścia. Nie, nie patrzę na dwusuwy, bo dwusuwy to jest w ogóle inna liga. Dwusuwy i sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt. Mm. I to tyle w sumie chciałem dzisiaj powiedzieć. Ogólnie Nie bójcie się kup-, kupić motocykla sto dwadzieścia pięć. Moim zdaniem, e, spokojnie dacie radę w ruchu drogowym. Tylko trzeba, no trzeba troszeczkę odkręcić tą manetkę. Nie mówię, że odkręcić na maksa. O, odkręcić na maksa. Ale tak no momentami no trzy czwarte trzeba będzie odkręcić tej manetki. No. Zwłaszcza przy przyspieszaniu i utrzymaniu prędkości typu dziewięćdziesiąt na godzinę. No to trzeba te trzy czwarte manetki trzeba mieć otwarte. Dwie trzecie, trzy czwarte, zależy od motocykla. No, także jeszcze na koniec odpalimy silnik elegancko, bo dawno nie odpalany. Właściwie to dwa dni. <laughs> Ciach. Dwucylindrowy, rzędowy, chłodzony cieczą na wtrysku silnik. Ten motocykl ma nie da rady. Nie da rady dać w ruchu ulicznym. To nie pięćdziesiątka, ludzie. Uspokójcie się z tymi większymi pojemnościami. Chcesz mieć większą pojemność, ok, ale nie dorobiaj do tego ideologii, że to jest lepsze i tak dalej. To jest lepsze dla ciebie. A z praktycznego punktu widzenia wcale nie jest lepsze. No, wcale nie jest lepsze. Także pozdrawiam, cześć.